W dniu urodzin prezydenta Bieruta wyjechały w pole traktory Państwowego Gospodarstwa Rolnego Machnów. Trudne warunki atmosferyczne opóźniły rozpoczęcie kampanii siewnej. Dlatego hasło brzmi: nie wolno zmarnować ani dnia, ani godziny. Praca musi być wykonana jak najszybciej. Od skrócenia akcji siewnej zależy tegoroczny urodzaj. Przerwa obiadowa trwa krótko. Do siewów używa się ziarna najwyższej jakości. Walczymy o zwiększenie produkcji rolnej. Ani na chwilę nie ustaje ciężka, odpowiedzialna praca. Zapada noc. Machnów nie śpi. Załoga P G R postanowiła skrócić okres siewów o sześć dni. Wieś Polska zwycięsko przeprowadza siewy wiosenne trzeciego roku sześciolatki.